Wielkie brawa, ochroniarz Franz! A tu jeszcze jakiś krawat dla Karwata został chyba.
Siemasz, Francu, co tam? Jak się czujesz tym, że właściwie no, w sekundę stałeś się, nazwijmy, prawie gwiazdą internetu?
<laughs> Powiem tak, nigdy nie znalazłem się w takiej sytuacji, ale dziękuję wszystkim oglądającym, przybyłym tutaj gościom gali. Znalazłem się tutaj dzięki pracy w firmie Sly Protection. Pracuję tam już kilka lat. Także firma zatrudnia, powiedzmy, takich ochroniarzy jak ja, wyszkolonych, nie bojących się różnych rzeczy ciekawych. I to wszystko, no, co ja mogę więcej powiedzieć.
Dobra, powiedz mi tak pokrótce jeszcze, żeby ludziom bardziej przybliżyć twoją postać, żeby wiedzieli mniej więcej, czego się spodziewać. Ile masz lat, Franz, w ogóle?
Ogólnie mam 40 lat, już wiekowy jestem. Troszkę trenowałem w dzieciństwie, trochę jiu-jitsu, trochę judo. Wiadomo, sporty siłowe, wyciskanie na klatkę. Kiedyś szkoła lotnicza, także moja, powiedzmy, przeszłość jest dosyć bardzo bogata.
To jeszcze zanim cię pożegnamy i zanim, myślę, padnie jakaś propozycja w twoim kierunku od High League, chciałem zapytać o jakąś taką anegdotę najdziwniejszą, najciekawszą.
Ta propozycja już padła.
Ta propozycja już padła.
Pawłowski, ta propozycja już padła.
No to jeszcze lepiej.
Franz, jesteś gotowy walczyć na następnej edycji?
Tak, jak najbardziej.
No to pięknie!
Jestem gotowy.
To Franz, ostatnią rzeczą, którą cię zapytam, jeszcze taka najdziwniejsza interwencja w twoim życiu. Chyba że to ta tutaj przed chwilą.
Można powiedzieć dokładnie, że tak. Moje interwencje polegają na całkiem innych rzeczach, ale mówię, na takiej gali znalazłem się pierwszy raz. Walka, jakiś oktagon czy mata nie jest mi obca, także znam takich ludzi, także doskonale się w tym pewnie odnajduję.
Dobrze, to w takim razie ja jeszcze zapytam zgromadzoną tutaj publiczność, bo mieliśmy tutaj dwa starcia, tak naprawdę był Franz kontra Super Mario i był Franz kontra Denis Załęcki. Które z tych starć byłoby dla was ciekawsze potencjalnie? Kontra Super Mario? Niespecjalnie. Czy kontra Denis Załęcki? Maliku, lud przemówił.
Zajebiście, cieszę się, że tego typu rzeczy w ogóle jakby dzieją się. I to też wszystkim wam, widzowie, powinno pokazać, że po prostu pod wpływem impulsu i powiedzmy, jak los czegoś chce, czy komuś jest coś pisane, to po prostu to się dzieje.
Dziękuję bardzo.
To w takim razie i wy podziękujcie Francowi. Wielkie brawa!